Podjęcie uchwał dotyczących inwestycji na drogach wojewódzkich, a także zgoda na nabycie mieszkań, w których będą mogli zamieszkać przebywający na Podkarpaciu uchodźcy z Ukrainy. Przyznanie świętej pamięci Marii Mireckiej-Loryś odznaki honorowej, zasłużony dla województwa podkarpackiego, to sprawy, jakimi podczas sierpniowej sesji Sejmiku zajmowali się radni. Radni przyjęli także uchwały dotyczące wsparcia z budżetu województwa dla podkarpackich gmin, które będą realizowały różnego rodzaju inwestycje na drogach wojewódzkich.
Głównie chodzi o dziedzinę budowy infrastruktury drogowej. W myśl informacji dotyczącej pomocy samorządom przez polski rząd, samorządy otrzymały pieniądze na budowę infrastruktury drogowej i również województwo podkarpackie, samorząd Podkarpacia otrzymał takowe pieniądze i wspólnie będziemy realizować przy wielu drogach na Podkarpaciu, głównie w Bieszczadach, budowę dróg i ciągów pieszych, rowerowych. Komisja Gospodarki podjęła stosowne decyzje i dzisiaj na Sejmiku będą podejmowane uchwały w tym temacie, które rozpoczną pracę nad tymi rzeczami.
Jeszcze przed rozpoczęciem obrad Sejmiku przed radnymi i zaproszonymi gośćmi zaprezentowali się Lasowiacy. Marszałek województwa podkarpackiego Władysław Ortyl objął swym patronatem Festiwal Kultury Lasowiackiej, którego najważniejszym celem jest prezentacja dorobku kultury Lasowiaków i promocja jej unikatowego charakteru.